Narodowa drużyna e-sportu robi nabór do reprezentacji Polski w Rocket League. Wraz z Nuxim i Wejrem stwierdziliśmy, że zagramy te kwalifikacje, no bo co nam szkodzi. Chłopaki za dużo w gierkę nie grali, Nuxi upieczony maturzysta, a Wejru sobie coś w CS-a pogrywa. Także moi drodzy, mamy tydzień na to, żeby stać się najlepszą drużyną w Polsce i zagrać najlepsze kwalifikacje w naszym życiu. Późną porą spotkaliśmy się na Discordzie, aby obgadać co i jak i zagraliśmy ze dwa rankedy, które w dzisiejszym odcinku zobaczycie. Zapraszam was na pierwszy nieoficjalny trening drużyny Corner Read, w którym graliśmy na pro playera oraz na bardzo mocnych zawodników. RLEXCHANGE, strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty oraz itemy w grze Rocket League. Z wieloma metodami płatności na każdą platformę. Z kodem BRUZ 3% zniżki. Link do strony w opisie. Chcecie sobie trójki kliknąć, cosiek na rozgrzewę, tak po prostu.
No ja niby mogę. A to
No ja
No to go.
tak z dwie gierki idę spać, muszę wstać o 6.
też.
Spoko.
O, ja 6:30. A pole.
O kurwa, tadpole.
No i kurwa i mamy screamy. Prawo jadę.
<laughs> I mamy scream.
Jasne.
Dawaj. Nice, mam solo. Zagram backboard. Albo reset do backboarda. Bump, bump, bump. Nice.
Będę miał.
Cofam.
Kurwa.
O, nie będę miał. Dobra, git jest, git jest, git.
It's.
Blokuję.
Nice.
Nice, czekam.
Jeszcze próbuję.
Nice.
Nice.
Od razu hitek?
Próbuję to nie, nie, dobra.
Nie ma
O!
Do ciebie?
nikogo.
Mam to, mam to, zostaw.
No, no, no.
Masz to jeszcze.
In. Dobry hit.
Od ściany?
Hituję tu tylko.
Uwaga.
A pies, a pies.
Blok? Nie, zblokuję. Tam jest.
Mam to.
Nie trafił. Jest, podjeżdża.
To mam zero.
Nice.
Hit. Uwaga.
Uwaga.
Masz, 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 Noxy.
Ja prezentuję 36. O, nie trafił w piłkę.
No. Noxy, wiesz. Nice.
Spróbuję to zdablować, tyle.
Nice. Czekam na tata.
Uwaga.
Ja mam zero boosta tutaj. Ja zrotuję.
Ja podjadę.
Możesz challenge. Mam, mam, mam.
No. Jedna.
Jest.
Jebany czołg.
Kurwa, czołg jebany.
Jest, kurwa, jest i on, proszę państwa.
Dobra.
Zostawiam. Masz, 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 no.
Jestem up. Ta, muszę, no. Od cornera?
Nice, mam.
Zostawiam, zostawiam. Jeszcze ma to tadpole tam.
Mam to. Up jest, up jest. I okej, masz.
Nice.
Ja czekam z prawej.
Zero mam.
No.
Mam. Pyk. Ładuj. No i git, kurwa.
Gol?
Fajnie, fajnie, chłopaki.
To gol.
Zdziwieni chyba, co? A oni tak, grają rankedy jak turniej, ja pierdolę. <laughs> A my
<laughs>
Aha.
tak, gramy rankedy jak turniej. <laughs> Dobra, fokus. Masz, Wejru?
Ta.
Brawo.
Patrz.
Pinch? O kurwa, my bad.
Nice.
Mam jeden.
Czekam backboard.
A pies, a pies.
Ta.
Mam hit.
Jestem tutaj.
Okej.
Nice.
Mam jeszcze hit.
A mam?
Okej, hit. Luz, luz, luz.
Za bardzo się pośpieszyłem. Gram 50 tylko.
Luzik.
No. Możesz podjechać.
Ja podjadę. I masz hit, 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 hit.
Ja mam 0, cofam.
Brawo. Jest tu.
On tam jest, uwaga.
Katuję mida, spróbuję. Turn. Uwaga. Okej, nie trafił.
Znowu.
Nie mam jak. Czas, czas.
Okej, wezmę to.
Ściana jest już.
50 gram. Hitek.
Podjeżdża jeszcze.
Brawo.
Ta, zero mam, zero.
Czekam backboard.
Ja w bramce 30.
Okej. Mam to, mam hit.
Mid jeden, bumpuję mida.
Możesz?
Mhm, brawo.
Wziąłem back right.
Próbuję bumpnąć. Rotuję. Mam. I uwaga, ze strzałem ma.
Nice.
Drop, drop, Try.
No co to się... Uwaga.
Mam.
O, free PO.
Touch.
Przepraszam. Podjadę, bo ja mam chyba reada, wiesz?
Wykieruję.
Okej, dobra. Ktoś? Ktoś leży?
Ja jestem z last jestem.
Brawo.
Nice shot.
Brawo, mam.
Nice.
Nice.
Możesz jeszcze?
Mam podanie do mida.
No.
Mhm, free.
Up jest?
Ta, się przybył.
Utrzymaj, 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 Nuxi. Brawo, brawo, brawo.
Nice.
Jeszcze środek hit. Nice. Czekam za tobą, Nuxi, jak da clear to mam.
Zero mam już.
Masz, jestem z tobą, Bruce.
Mam.
Biorę im boosta z lewej.
Mam hit do ciebie, Nuxi. Up, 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 up.
Mi?
Nice try. Jest,
Ma bitnął.
Ja czekam, czekam, ta.
możesz, możesz.
Up jest, up jest.
Mam.
Może mieć double? Nie ma double, nie ma.
Nie, ten nie buduję tego.
O.
Wypieram to po prostu na razie.
Hit. Czekam z lewej, jak coś na jego hit. Okej. Okej.
Mam?
Czekam za tobą, Wejru.
Ta.
Nice.
Bam.
Up jest.
Uważaj.
Nie wiem, czy zdążę. Masz?
Leci.
Mam, mam, mam.
Brawo, mam to.
O kurwa, chuj.
Mam chill. O!
O.
Dobra, tego nie zdążę.
Nie, my bad, my bad.
Jestem up, no.
Go.
Lewo?
Nice.
Jeszcze? Jeszcze hitnę.
Nice, brawo.
Demo?
Nice.
O, nie mam, nie.
Mam. Uwaga.
Będę miał, katuję go.
Nice. Mogę wziąć, zostaw.
Kurwa, awkward. Zostawiam, zostawiam.
Mam jeszcze chill.
Do mida, quick.
Wyjebię to. No i ich quick, quick, quick. Dawaj. Nice.
Zestrzałem tylko.
O.
O.
Oskar, jesteś zajebisty! <laughs>
Nie, nice, nice.
A to nawet nie ja trafiłem.
Ale a ty umiesz kontrolować umysły, czy coś takiego?
<laughs> Tak.
A, okej, w takim razie super.
Pierwszy ranked siadł bardzo fajnie, a w następnej grze trafiliśmy na mocnych rywali, także no co, miłego oglądania. Dobra, to dawaj backright'a, kolejny scream.
No. <laughs> Ta.
Mam. Big Tony up. Okej.
Ta, będę miał. O, nie będę miał.
Mam to.
No.
Uwaga, ma to. Dobry.
Ta.
Mam środek. Zostawiam, zostawiam.
Nie, czekam na hit.
Okej.
Na czasu trochę.
Skontroluję to.
No.
Nice, sam. Up, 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 up.
Blok.
Mam.
No.
Uwaga.
Jest tu.
Masz. Up, up, up.
Up może być.
Nice, brawo.
Ta, on tam jest, uwaga.
Spoko.
Mam 12 za tobą.
Mam to. Mam 0-0. Wjeżdżam backboard, no.
Podjeżdża, podjeżdża.
Kto jeszcze? Albo ja change już.
Podejdź, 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 no.
Masz.
Wejru?
Brawo.
Nice.
Mid będę.
Ta, pojadę.
Cały czas midek. Nice. I za plecy.
O, słyszałem.
Kurwa, daj save.
Nice try.
Rotuję przez środek.
Tu czekam na ikona. 50 gram.
Okej. Pomagam.
Czołguję. O!
Mam zero, mam zero.
Nice.
Chciałem im setę z cornera.
Wejru, wejru.
Jestem up, no.
Nie hitnę tego jak coś.
Ja też nie, ja też nie.
Zostawiam.
O, damo dostałem.
Czekam.
Noxy, będziesz miał plecy, apnij, apnij. Nice, mam.
Zostawiam ci to.
Nie in.
Nice, super.
Nice.
Mam zero, mam zero.
Jestem up, jestem up, jestem
Fejkuję ten
W lewo?
up.
backboard.
Uwaga.
Bituję.
Mam.
Free hit, free hit.
Do ciebie?
Nie mam jak, nie mam jak.
Okej, git. Mam. Do lewej?
No.
On to ma.
Nie, on to ma.
Up jest. Mam.
Nice,
Brawo, dobry
Beat.
super.
beat, fajny. O, z...
Nie mam jak, nie mam jak.
Czekam, czekam, bo grał akurat.
Mid jak coś lekko.
Mid?
Nice, mam. O, cześć, Oks.
O kur... Sorry.
Brawo.
Nice save.
Mid, lewo. Nice, brawo.
Tyle mogę.
Bumpnąłem gościa.
Będę środek?
Mam. Mam jeszcze do środka.
Jeszcze raz?
Nice try.
Bit, no.
Czasu trochę kup. My wracamy.
Ta.
Dobra, jesteśmy. Nice.
Kurwa, laga znowu miałem.
To jest drugi.
Czekam backboard. Mam. Bumpa mam. No, niezły.
Kurwa, DC dostałem znowu.
A gdybyś nie dostał DC, to by jakby. No bo ty stałeś tam AFK, no to unlucky.
Mam środek. Hop. Ładuj. Nice try.
Kurwa.
Wejru, podejdź.
Ta.
O, nice, dobra.
Demuję?
Masz?
Mam.
Kurwa.
No dawaj, dawaj. Plecy, plecy.
Fejkował.
Mam.
Nice. Keep going, keep going.
Nice.
No, jest! Kurwa.
Kurwa. Hitnij, hitnij, Nuxi, szybko. Brawo.
Nice. Uwaga.
Bez sensu, kurwa.
A. Las jesteś, Wejru.
Olinuj, olinuj to.
Ta.
Nice.
Plecy.
Mam to. I hitek? Nice, brawo. Jeszcze ktoś, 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 ktoś.
Podjadę.
Brawo. 1v1.
Git jeszcze?
Open, open. Nice.
Nice try.
On mnie sfejkuje, wiedziałem. Zero mam, ja nie hituję tego.
O!
Co ty pierdolisz w ogóle, kurwa?
<laughs>
Kurwa.
No tak.
Gość.
Klasik, kurwa.
Tak. Brat nie wie, co robi.
Ja tego nie hituję. A dobra, to ja sobie podlecę, chuj.
Ale typowo, podaję do środka. <laughs> Tymczasem podanie.
A bez kitu.
Dobra, biorę. Biorę.
Dobra, ja potem off.
Okej, spoko.
Ta, ja też, ja też.
Mam.
O, kopa dostałem.
In.
Nice. In.
A, zajebiście.
Let's go.
Tak jak na bruzowych klipach zrobiłeś kiedyś, co z nami grałeś. Wale bomby backboard. Chujem.
Bomba, bomba backboard. No, gleba. Drop shot. Bomba drop shot. <laughs> Tak! I się zesrałem.
I gwoździe za siebie.
Nie, nie blokuję tego, zostawiam to. Fejkuję. I teraz bloknę. Okej.
Mam 24 backpost.
Nice.
Nice.
Nice, zajebiście, Wejru. Jestem za tobą, Nuxi, możesz all in.
Uwaga, o kurde, bomba dostałem.
Nice, brawo.
No, z fejkiem.
No.
Kurwa, jakie placementy, ja jebie, co jest?
No i chuj.
Co goście wyzywają, kurwa, już mad.
Ja się kurwa. Pokaż.
Zawieźmy to. Brawo, jestem za tobą. Zostawiam ci to.
Dubla może mieć.
Mam, mam, mam. Chill.
Uwaga.
Podjeżdżają.
<laughs>
Masz Noxy solo. Dawaj, Blanka.
No, zajebiście, kurwa, że se lecisz, nie?
Dobra, kurwa.
<laughs> Dobra, kurwa. No i wyjazd tu.
Pierdoleć stąd. <laughs> Śmiecie jebane.
<laughs>
<laughs>
Wyjazd, get the fuck out.
No i co, jakieś 1920 randomowe.
Dobra.
A ja mam w gierkę 9 godzin. Mówię wam, chłopak, dajcie mi kurwa 2 dni, nie?
Dobra, ja chłopaki z dupcem na razie.
Jasne. Fajnie się grało, siemano.
Siema.
Hello.
Także tym pozytywnym akcentem skończyliśmy nasze pierwsze nieoficjalne przygotowania, chociaż wiadomo, no rankedy rankedami, ale tutaj trzeba już scrimować, trzeba analizować, trzeba robić wszystko, żeby nam się udało. Także trzymajcie kciuki, bo w niedzielę chyba o 17 godzinie są te kwalifikacje. Nie wiem, czy są streamowane, czy nie, jeżeli będą, to dam wam znać. Trzymajcie kciuki, widzimy się w następnym odcinku i miłego dzionka wam życzę.